Widzę pole kryształów. Widzę podziemną komorę, podziemną olbrzymią salę. Ale to jest olbrzymie, jak naprawdę no nie potrafię określić tego, ale to są hektary. Jest to wypełnione, całe jest wypełnione kryształami, a po środku, na samym środku tego widzę kryształ rozświetlony. Ale widzę tylko podstawę tego kryształu i to jest coś takiego, jakby to było wielopiętrowe. Nazwijmy to tak, jakby to ma strukturę piętrowego garażu podziemnego. Okrągła forma sali wielohektarowej. Jestem na najniższym poziomie, który jest cały wyłożony kryształami. Na środku, jakby centralnie, jest ten kryształ bardzo gruby. Jeżeli miałabym ocenić jego wymiary, muszę się temu przyjrzeć, że mam ocenić wielkość tego kryształu. Około 50 metrów średnicy. Tak, około 50 metrów średnicy ma ten kryształ. On nie jest okrągły, jest taki, no ma taką strukturę jak kryształ, jak naturalny wyrostek kryształu, ale no ma mniej więcej średnicy około 50 metrów.
Czyli on coś ewidentnie zasila.
Tak,
Mhm.
jestem na najniższym poziomie tej wielowarstwowej, wielopiętrowej struktury. I ta struktura jest nie tak, jest ułożona spiralnie, czyli tak jakby piętra nakładają się na siebie nie do końca równolegle, tylko spiralnie. Spirala, jestem na głębokości, teraz dostanę informację, na jakiej jestem głębokości. 3, 2, 1,5 kilometra. 1,5 kilometra w głąb powierzchni. Ale czuję się tu bezpiecznie. Mam informację, że nasza rasa jest jakby... Brak jest zagrożenia dla nas ze strony tej struktury. Przyglądam się jej zupełnie obojętnie, to znaczy jak obserwator. Chcę to po prostu przeanalizować. Jestem na najniższym piętrze. Kryształy, którymi jest wyłożona cała powierzchnia, nie mają światła w sobie, natomiast ten kryształ centralny ma w sobie światło. Jest rozświetlony tak jakby od środka.
Odliczę od 3 do 1 i będę sprawdzała po kolei wszystkie poziomy tej spiralnej struktury. 3, 2. Tak, widzę teraz, jak wyszłam piętro wyżej, widzę przedstawicieli tej szpiczastej rasy. Ale oni mnie nie widzą, jestem tylko obserwatorem, nie mogą mnie widzieć. Cały czas jakieś prace wykonują przy tym krysztale centralnym. Ilekroć się do niego zbliżą, to jakby dotykają go czymś. Idę wyżej. Dostaję informację, że jest 15 poziomów.
Te poziomy zostały zbudowane przez spiczaste istoty.
Nie. To, co jest w ziemi, istniało od dawna. Natomiast wszystko to, co tam jest, cała struktura, która tam jest, no ja dostaję dziwną informację, że ja tutaj widzę między 1909 a 1929, że to był czas, kiedy było to budowane. To znaczy nie budowane, bo to już było od dawna, ale jakby ja tutaj widzę,
Przerobione zostało po prostu.
ja tu widzę nazistów, ale to nie mam na myśli tych nazistów, którzy, to nie są ci naziści, którzy, nie mam tutaj na myśli hitlerowców, bo to jest bardzo duże uproszczenie, ale ja mam na myśli prawdziwych nazistów jako rasę.
Mhm.
A ona istniała wcześniej, zanim zaczęły się cała ta szopka z wojnami, te inscenizacje i te teatry wojenne, to rasa nazistowska istniała dużo wcześniej i miała swoją siedzibę w określonym miejscu. Natomiast tutaj były prace połączone i to jest Dolny Śląsk, ale jakieś korytarze od tego biegną jeszcze pod terenami Niemiec. To jest tak jakby całe miasto, cały konglomerat potężny, a to z tym kryształem to jest tylko element tego. To jest niesamowite. Jest 15 tych poziomów, 15 pięter. I później widzę dosłownie autostradę podziemną. Nie jakiś tam korytarzyk do przechadzek, do spacerków, grotołazów, tylko widzę potężny, podziemny, bardzo głęboko usytuowany tunel. Jest jak autostrada, to jest cały system tuneli, który biegnie pod Dolnym Śląskiem, na tereny Niemiec, na tereny Czech, obejmuje to Austrię. To jest po prostu całe podziemne państwo, cały podziemny konglomerat. I widzę dalej idące od tego autostrady podziemne, biegnące w inne części tej części planety, na inne kontynenty. I po prostu to jest wszystko, oni się tam przemieszczają, tam mają naprawdę całe życie, tam mają wszystko. To są po prostu podziemne, szerokie autostrady, z którymi się przemieszczają jakieś takie dziwne pojazdy, ale to nie jest nic znanego tutaj na powierzchni. Natomiast ta czarna rasa tych szpiczastych istot jest strażnikami tego podziemia. Oni tam cały czas funkcjonują, są to istoty na wpół energetyczne, na wpół materialne i oni są odwiecznymi, już odkąd to powstało, są strażnikami tego, co tam się znajduje. Więc one pilnują całego tego miasta, tych tuneli, tego wszystkiego, co tam się znajduje. To wszystko.
Mhm. A zobacz, co konkretnie ten kryształ zasila, bądź kogo.
5, 4. Zasila coś. 3, 2. Coś pod spodem. Nie nad, tylko pod, jeszcze głębiej. Zobaczę, odliczę jeszcze raz, bo to jest, bardzo jest to zamaskowane wszystko, również energetycznie, żeby nikt tego nie zobaczył. Ale jeszcze raz odliczę od 3 do 1 i zobaczę, co jest pod kryształem, co znajduje się niżej.
Wzmacniam cię, Dorota, w tej chwili. Zobacz, co się znajduje poniżej.
Widzę jakieś przestrzenie pośrednie, jakieś korytarze, gdzie znajduje się bardzo dużo ludzkich szkieletów, jakieś szczątki, jakieś wraki, jakiś korytarz taki, gdzie jest pełno ludzkich szczątków.
A czy to nie są szczątki ludzi porwanych z powierzchni ziemi?
Nie, to są szczątki jeńców zamurowanych żywcem. I było ich tak wielu, że nawet się nie pofatygowano ich rozstrzelać, tylko zamurowano ich żywcem. Pracowali przy tym krysztale.
A zobacz, jaki to był okres w naszej rachubie czasu.
Wojna.
Druga wojna światowa, tak?
Tak.
Mhm.
Odliczę od 3 do 1 i złamię wszystkie bariery i zabezpieczenia, jakie kiedykolwiek i gdziekolwiek uczyniła jakakolwiek rasa w celu ukrycia tego, co jest pod kryształem. 3, 2, 1. Jeszcze raz wejdę głębiej. 5, 4, 3, 2, 1. Jest jakaś gęsta ciecz. Jest morze gęstej cieczy. Jest cała taka jakby jaskinia, naturalna jaskinia, wypełniona gęstą cieczą. I w tej gęstej cieczy, to jest bardzo gęste, jest sarkofag. Ale coś poszło nie tak. I istota w tym sarkofagu, która jest, nie ma takich funkcji życiowych, jakie powinny być. Widzę go z boku. Ma cechy humanoidalne, ale to nie jest człowiek. Wokół czegoś, co wygląda jak głowa, ma owinięte, ma taki duży zwój, tak jakby to był jakiś turban, ale to nie jest turban, tylko jakieś zabezpieczenie jego ciała, tylko że jest jeden problem.
Cały czas mam informację, czuję to, będąc tam w tej gęstej cieczy, przy tym sarkofagu i widząc go jakby z boku, tak z profilu go widzę, dostaję jednocześnie informację, że wibracja planety w jakiś sposób naruszyła jego bezpieczeństwo i żadne zabezpieczenia, które były zastosowane do tej pory, po prostu nie zostało to przewidziane. To, co się stało. Zostało to uszkodzone i jego funkcje życiowe nie są w pełni zabezpieczone. I jest to związane z wibracją energetyczną planety i z tą falą energetyczną, która już nadeszła. Ja nie mówię tutaj o strunie światła, tylko już o tej pierwszej fali innej energii, której do tej pory nie było. Nic nie pomogło, żadne zabezpieczenia, że ani ta gęsta ciecz, ani te zabezpieczenia, które on tam miał założone, nie pomogły. On żyje jeszcze, jeszcze funkcjonuje, ale został poważnie uszkodzony. Nie przewidziano tego, ponieważ nie wzięto pod uwagę energii źródła. Ta technologia, która była, zawiodła. Energia, światło, już mimo tego, że jeszcze bariera jest, że jeszcze nie było definitywnego zniszczenia bariery, teraz bardzo głęboko gdzieś wchodzę, energetycznie wchodzę w to wszystko, bardzo głęboko i widzę to coraz lepiej. Nie ma mnie tu już praktycznie chyba fizycznie na tej płaszczyźnie. Aleks, pilnuj mnie, bo ja wchodzę gdzieś bardzo głęboko.
Tak, trzymam cię. Trzymam cię za pomocą nici. Mhm. Jesteś bezpieczna.
I teraz widzę taką rzecz, że mimo, że błona jeszcze jest cały czas wokół Słońca, to światło fotonowe Już jakby to światło plazmowe coraz bardziej już zaczyna przenikać. Tak jakby już w tej błonie robiły się coraz większe dziury, prześwity, ona topnieje, tak jak to, co myśmy ostatnio widzieli u siebie, tak samo tamta błona zaczyna się rozpuszczać. Dlatego to nie będzie jednorazowy proces wybuchu, tylko ta błona już topnieje i zaczyna do nas docierać, zaczynają docierać strumienie światła plazmowego, czyli takie jak powinno, czyli pełne spektrum, nierozszczepione przez tą błonę na światło fotonowe i na promieniowanie ultrafioletowe, tylko jest to pełne spektrum światła plazmowego. I to przenika wszystko. Wszystko. I nic tutaj, ani ta gęsta ciecz, ani te kryształy, nic nie pomoże, ponieważ to światło przenika wszystko. A w momencie, kiedy struna przejdzie, ona przeskanuje wszystko, każdą cząstkę. Ta ciecz gęsta, która wypełnia tą komorę pod kryształem, jest pochodzenia naturalnego i ona pochodzi stąd, z tej planety. Ona bardzo jest gęsta, ta ciecz. Ale ja się w niej bardzo dobrze czuję.
Mhm. Czy czujesz się bezpiecznie w tej przestrzeni?
Tak. Czuję się bardzo bezpiecznie w tej przestrzeni, mimo że jest tutaj ta obca istota, ale ja zupełnie się tej istoty nie lękam. Natomiast świetnie się poczułam tutaj w tej cieczy. Nie wiem, co to jest, ale bardzo dobrze na mnie działa. I bardzo mnie wzmacnia. Czuję się jak w takiej fajnej kąpieli w piance. O, bardzo dobrze mi ta ciecz robi na wszystkie moje warstwy fizyczno-duchowe. Chociaż nie wiem, co to jest. Ale wracając do tematu, nie, on zupełnie mi nie zagraża. Nie wiem, czemu wszyscy myślą, że on taki potężny. Mi się wydaje zupełnie obojętny.
Może sam padł ofiarą manipulacji albo oszustwa.
Najczystsze, prastare źródło światła i miłości. Proszę o zgodę na wejście w tą istotę w celu przeskanowania jej, kim jest, w jakim celu się tu znalazła i kto jej to zrobił.
Brak zgody.
O, to ciekawe.
Mogę się przyjrzeć tylko z zewnątrz.
Mhm. Czy to jest ta jedna z istot z rasy panów?
3, 2, 1. Tu jest jakaś manipulacja. To jest istota z rasy, która może się uważać za panów, ale dla mnie ta rasa jest zupełnie obojętna. Nie budzi we mnie żadnych emocji, ani żadnego lęku tym bardziej. Przyglądam mu się zupełnie obojętnie. Jest uśpiony, ale jest uszkodzony. Jest uszkodzony. Jego funkcje życiowe nie przebiegają tak, jak powinny, jak było pierwotnie założone. Coś się wydarzyło i to jest związane ze światłem plazmowym i z wibracją, jaką przybrała planeta. Został uszkodzony. Coś zostało zablokowane. Jego funkcje życiowe nie są w pełni czytelne. Jego funkcje życiowe nie są zgodne z parametrami, jakie powinien mieć. Zagłębiam się coraz bardziej w tą ciecz przy nim. Jestem przy nim dosłownie, blisko. Po prawej stronie go mam. On gnije. On po prostu zaczyna gnić. Jeżeli się nie zrobi czegoś wkrótce, to będzie już nie do uratowania. Aleks, on po prostu gnije, ja już muszę wyjść stąd.
Tak, chodź. Odlicz od 3 do 1 i wrócisz do mnie.
Nie mogę, ty musisz mi to zrobić.
3, 2, 1. Jesteś. Trzymam cię. Jak się czujesz?
Jestem przy krysztale, tym grubym.
Mhm. Dobrze. Dobrze, pomału będziemy wychodzić z tej przestrzeni. Weź parę głębokich oddechów i wrócisz do mnie na powierzchnię ziemi. Odliczę od 5 do 1 i będziesz ze mną na powierzchni ziemi. 5, 4, 3, 2, 1. Już.
Jestem.
Dobrze. Jak się czujesz?
Bardzo dobrze. Ale gdybyś mnie nie wyciągnął, to ja coraz bardziej zagłębiałam się w
Ja czułem już, wiesz co, też mnie to zaczęło wchłaniać mnie, wiesz, też już po prostu zacząłem to czuć i a dosłownie 5 minut wcześniej już takie informacje zaczęły przychodzić, żeby cię zacząć właśnie wyciągać z tego, wiesz.
tą ciecz. On gnije.
Mhm. No tak, bo on sam padł ofiarą manipulacji, po prostu ewidentnie.
On po prostu zaczyna gnić.
Tak jak posłużyli się, wiesz, Anunnakami, <laughs> nie? Tak samo się właśnie nimi tego posłużyli.
Ta ciecz, która miała go zabezpieczać, nic nie pomogła, bo ziemia zmieniła wibrację i światło plazmowe to wszystko zmienia, tę częstotliwość tego wszystkiego.
Mhm.
To jest coś niesamowitego. On nie ma już żadnej mocy.
Nie widzisz, jak to się przez pół roku wszystko zmieniło. A pamiętasz pół roku temu, jaki wzbudzał taki strach?
No.
No, ja myślałem, że to on właśnie jest na tej Srebrnej Górze wtedy, co tak czuliśmy go.
To jest błędna informacja.
O, tak, a on jest w ogóle w innym miejscu.
To jest celowa, błędna informacja, że on jest pod Srebrną Górą.
Mhm.
To nie tam.
Mhm. Mhm.
To jest Dolny Śląsk, ale to nie jest Srebrna Góra.